Pan Henkel.
Zunächst einmal, Frau Ministerin,
Pani premier, na początek chciałbym pani wyrazić szacunek za to, iż poddała się pani tej częściowo groteskowej inkwizycji i to osobiście.
Sie haben eben
Panie Weidenholzer, pan zasadnie wskazał, że tu nie chodzi o jakieś stereotypy czy już z góry powzięte opinie. Ale przewodniczącego naszej Izby chcę zapytać, co to ma być, kiedy on twierdzi, że Polska jest demokracją typu putinowskiego. Czy tu nie chodzi o jakiś stereotyp, naprawdę? Panie Schultz, ja w moim życiu, ja sam się no, wielokrotnie zagalopowywałem. Jak ktoś mnie na tym przyłapywał, to ja zawsze przepraszałem. Więc pan nie sądzi teraz, że pan jest dobrą okazją, by pan przeprosił? Dziękuję. Szanowni Państwo, pan profesor Legutko na to zwrócił nam uwagę, iż nie możemy stosować tutaj podwójnej moralności. Ja też jestem tego zdania i kilka przykładów takiej podwójnej moralności Państwu teraz przedstawię. Uważam, iż Komisja Europejska zamiast zajmować się Polską, powinna zająć się wykroczeniami przeciw przepisom instytucji europejskich albo wielkich krajów Unii Europejskiej. Na przykład największej, najwięcej naruszeń traktatu z Maastricht jest w strefie euro, albo na przykład zakupy śmieciowych obligacji w, przez Bank Centralny, naruszenie umowy dublińskiej przez kanclerz Merkel. I dlaczego Komisja Europejska interesuje się polskim Trybunałem Konstytucyjnym, a nie tym, że trzech byłych sędziów niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego
in Deutschland für verfassungswidrig erklärt haben?
uważają politykę przyjmowania uchodźców w Niemczech za sprzeczną z konstytucją niemiecką.
Und was die Medienpolitik in Polen betrifft, Herr Oettinger, Sie sollten vielleicht einmal mal der Frage nachgehen, warum der zwangsgebührenfinanzierte deutsche Staatsfunk jahrelang über den Euro, monatelang über die Flüchtlingswelle mit einer rosa-roten Optik berichtet hat und tagelang über die massenhaften Übergriffe nordafrikanischer Männer auf Frauen in Polen überhaupt nicht.
A jeśli chodzi o politykę medialną w Polsce, panie Oettinger, może by pan sobie postawił pytanie, dlaczego rozgłośnia państwowa w Niemczech finansowana z obowiązkowych opłat, dlaczego te stacje publiczne niemieckie przez miesiące donosiły przez takie różowe okulary o sytuacji uchodźców w Niemczech i całkowicie ignorowały sytuację kobiet, które były napastowane, molestowane i gwałcone w Niemczech?
Meine Damen und Herren, mehr als sich selbst haben die Deutschen den Fall der Mauer den Polen zu verdanken. Ich erinnere mal an Solidarność, von denen einige Mitglieder heute in der Regierung von Frau Szydło Verantwortung tragen.
Kto jak nie my, Niemcy, zawdzięczamy upadek muru berlińskiego Polakom? Ja pamiętam przecież Solidarność. Niektórzy członkowie ruchu Solidarności teraz obejmują istotne funkcje w rządzie pani premier Szydło.
Erst wollten die deutschen Politiker das Weltklima retten, dann den Euro, einmal Griechenland, die Flüchtlinge der Welt und jetzt wollen sie auch noch die polnische Demokratie retten.
I teraz politycy niemieccy chcą ratować Europę, Grecję, uchodźców, teraz to nawet polską demokrację ratować?
Meine Damen und Herren, wenn ein Volk keine Nachhilfeunterricht braucht für Freiheit und Demokratie, dann Deutschland, dann ist es das polnische.
Szanowni Państwo, jeśli jakiś naród nie potrzebuje pouczeń, jak walczyć o wolność, demokrację, to właśnie jest to Polska.
Vielen Dank.
Dziękuję.